Po Krzysztofie, który powiedział tak naprawdę wszystko. My pokrótce dam, oddam mikrofon mojemu mężowi i on pokrótce powie, jak to wygląda w przedsiębiorstwach takich małych gastro jak my, gdzie tak naprawdę we dwójkę pracujemy, nic nam się nie należy, a teraz y, mamy karę, bo jesteśmy ci źli, ci niedobrzy. Policja, sanepid, e, Izba Skarbowo-Celna i inne różne instytucje przychodzą, łącznie z ze strażą, ze strażakami, przychodzą i nas kontrolują i szukają, co my takiego złego może zrobiliśmy. A tak naprawdę to my chcemy tylko pracować. Chcemy godnie żyć, chcemy opłacać swoje rachunki i nie liczyć na to, że moi rodzice czy Adama mama da nam jeść, kupi nam chleb i inne rzeczy. Dobra, wystarczy.
Witajcie kochani, reprezentujemy z żoną tutaj pub Play Off w Gdańsku, który, mówiąc krótko, został dojechany przez tydzień, kiedy żeśmy się otworzyli. Otworzyliśmy się dlatego, że rozporządzenie, które zostało wydane, jest po prostu nielegalne, o czym sobie zapewne zdajecie sprawę. Otworzyliśmy się dwudziestego drugiego stycznia, po czym dwudziestego dziewiątego stycznia zostaliśmy zamknięci. Przez ten czas mieliśmy dwie kontrole sanepidu, mieliśmy straż pożarną, codzienne wizyty policji, e, urząd celno-skarbowy. Także no, zastraszali nas, dojeżdżali, po prostu próbowali strachem e, na nas wpłynąć, tak żebyśmy nie prowadzili tej działalności. Ja oczywiście z tego miejsca chcę powiedzieć, że my się w żaden sposób nie poddamy. My będziemy dalej działać, wkrótce się znowu otwieramy i tutaj wszemi wobec to mówię i obiecuję. Także nie poddamy się. Jednocześnie e, chciałbym powiedzieć z tego miejsca, e, taki zrobić mały przekaz do pana Morawieckiego, którego nie pozdrawiamy absolutnie. E, my nie chcemy od rządu, od tego nierządu, e, nie chcemy żadnych pieniędzy, bo to, co dostaliśmy przez te pięć miesięcy, to nie można powiedzieć, że to jest jakakolwiek pomoc, bo były to zwykłe ochłapy. My od was nie chcemy żadnych pieniędzy. My chcemy tylko godnie żyć i godnie pracować. Na swoim, jeszcze raz powtarzam, na swoim, gdyż nie jesteśmy na utrzymaniu rządu, nie rządu, tylko prowadzimy sami swoją rodzinną działalność gospodarczą. Dziękuję serdecznie. Tak jest.